Siemano wam, z tej strony Lukasek, witam was w takim jakby vlogu, jest ze mną Lukanowski Lukan.
No siema, tutaj Lukanowski Lukan. Pewnie znacie mnie z niektórych e, tam e, nagrań Lukaska i Matoloxusa, ale nie będę przeszkadzał przecież naszemu vlogerowi.
Mm, dziś...
Kontynuuj.
Tak, y, dzisiaj będzie trochę taki inny vlog, ponieważ jak widzicie jest ze mną Lukan. A, chciałbym nawiązać trochę tematu do poprzedniego vloga, czyli czternastego. Nazywa się Co Chcecie. I tutaj mm, pewien, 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 właśnie on, Lukan, e, e, dodał komentarz, który w- chciałby usłyszeć na temat trochę wpływ gier na życie, lu- na życie ludzkie i o zaufaniu do drugiego człowieka. No więc może zacznijmy od wpływu gier na życie ludzkie. E, tutaj muszę wam powiedzieć, że niezależnie w jaką grę będziemy grać, możemy zostać uzależnieni. E, to jest właśnie wpływ gier, mm, a nie tylko w- ich wpływ, ale też i nasze. To zależy, jak my też postrzegamy nasze życie. Jeżeli będziemy postrzegać nasze życie w ten sposób, że e, nie odejdziemy do, od komputera, tylko będziemy no, no life i jep, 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 cały czas w coś, no to gwarantuję wam e, uzależnienia od kompa.
To, że, to że pobijecie w końcu swoją matkę krzesłem. Matkę, ojca, babkę, nieważne.
Tak.
Jak to było w telewizji na temat pewnej znanej gry M M O, której nazwy nie przytoczę.
Tak. Anyway, e, tutaj też e, zależy od nas e, to, czy jak, jak my postrzegamy tą grę. Jeżeli postrzegamy tą grę w ten sposób, że pogramy, to jest tylko w grze, to się dzieje i tak dalej. Mamy ten dystans, to na pewno gwarantuję wam, że e, nic wam się nie stanie.
Dokładnie, Lukasku, dokładnie. Bowiem moim zdaniem jest takie, gra nie jest życiem. Wiadomo, to jest świetny sposób na rozrywkę, ale też trzeba czymś innym żyć.
Tak. Em, może nawiążmy teraz o zaufaniu do drugiego człowieka. E, tutaj jest związ- y, znowu tak, że e, w... kurczę, no nie wiem.
Nie, nieraz jest tak, że po prostu masz y, ludzi, którzy mówią, jestem twoim przyjacielem, jestem twoim przyjacielem, jestem twoim przyjacielem, a jak to wiadomo, jak to mówi Napoleon, y, kłamstwo powtórzone po raz tysięczny staje się prawdą, bowiem my uważamy to już za normalkę.
No tak, ale patrz.
I kontynuując, czekaj, proszę, nie, nie wtrącaj mi się. Chodzi mi mianowicie o to, że my w końcu postrzegamy, jak ktoś mi mówi, zapewnia, że, jesteśmy, że jest naszym przyjacielem, w pewnym momencie może stać się, że możemy po prostu na nim, na nim się przeliczyć.
Tak. No w sumie tak.
A ty co uważasz na ten temat generalnie? Że...
Dokładnie to co ty.
Dokładnie co ty, a jak y, uważasz na temat Jakby to ująć w taki prosty, a jednocześnie przyjemny sposób. Hmm. Chodzi mi o to, że jak traktować ludzi, których y, niekoniecznie lubimy, ale też nie chcemy ich jakby obrażać.
Najlepiej trzymać się od nich z daleka.
A jak niekiedy musisz z nimi przebywać? Bo to też właśnie są...
No to najlepiej nic nie mówić, w ogóle się nic do nich nie odzywać. Jeżeli cię na przykład obrażają i w ogóle, to po prostu odsunąć się od nich i nie wchodzić im w paradę, bo to jest nawet nie warto.
A jak na, a jak na przykład, a jak na przykład cię nie obrażają zupełnie niczym, tylko po prostu coś ci się w nim tak nie podoba, że po prostu wiesz, jak ciul w niego mi się chce.
Możesz próbow- mo- możesz próbować starać się go zrozumieć. Tylko tyle ci powiem.
Słuszne. Takie prawdziwe. Jednak to było bardzo rozwijające to, co powiedziałeś.
Tak. E, dziękuję. E, tutaj jeden użytkownik, e, powiem e, jego nick. Jest to Loprawca. Napisał takie komentarze. Tak, idź do szkoły i weź lekcję wysławiania e, czy coś takiego, ani inteligencji, ani dobrego żartu. Niestety, naprawdę nie wiadomo śmiać się czy płakać. Lukan, co o tym powiesz?
To jest zwyczajnie w świecie hejter, a to, co ja powiedziałem na temat hejterów, to jest właśnie w pierwszym nagraniu Matroxa Matosa. Ale mogę to przytoczyć jeszcze raz. Osoby, które hejtują, mają najprawdopodobniej małego, ponieważ e, próbują sobie zrekompensować braki jednego kosztem drugim.
Tak. Tak.
Czyli chodzi mi konkretnie o to, że jak... E, nie, zresztą nie będę powtarzał się. To jest mój właśnie, te, na temat właśnie ten, to co ja powiedziałem.
Nie no.
Po prostu ludzie po prostu sami mają gówniane życie i po prostu starają się teraz cały ten jad przetoczyć gdzie indziej.
Tak. Ja jeszcze napisał tak. Człowieku, widzisz jak wygląda jego zaawansowane słownictwo? Myślisz, że ten człowiek... I jego zaawansowane słownictwo. Czy tu jest składnia zdania? Pomyślcie. Dalej.
Żadna.
Myślisz, że ten człowiek dzieciak, czy może, czy coś wiedzieć o życiu? Za dwadzieścia trzydzieści lat, jak już doświadczy życia, to może się wypowiadać, a ja chętnie posłuchać. Posłucham, choć wtedy będę miał jakieś sześćdziesiąt lat.
<clears throat> Powiem ci tyle, jest to na pewno człowiek sfrustrowany, którego na pewno jeżeli mówisz, że on będzie miał sześćdziesiąt lat, to zapewne on jest już żonaty i ma dziecko i pewnie żona mu się puszcza i po prostu wiesz.
No, ja tak nawet nie mam zamiaru mówić, ale mogę przypuszczać.
Chociaż nie mam ochoty tutaj nikogo obrażać. Można przypuszczać, tylko oczywiście nie mam ochoty tutaj wy- wywoływać wojny jakiejś. Tylko że ja po prostu uważam, że pewnie ma jakieś tak gówniane życie, że po prostu, no, próbuje sobie to jakoś rekompensować.
Tak.
Bo jeżeli...
To są po prostu tacy ludzie, którzy szukają guza na całym.
Hmm, szukają e, dziury w całym po prostu. E, tak jak ja bym proponował im obejrzeć odcinek Kapitana Bomby o nazwie Marik raz, dwa, trzy, cztery. To jest świetnie pokazane jak hejter. Idealne pokazane, nie?
Tak.
Daj to do anotacji i po prostu niech ludzie zobaczą. Mniej więcej ja podobnie widzę hejterów.
A jeszcze jeden taki użytkownik napisał Ofasus. Witam, że... Witam, wiem, że to nie miejsce na to, ale jesteś bardzo ciekawą osobą. Dziękuję. Masz super filmy, ale według mnie twój kanał jest za bardzo rozbity na różne tematy. Daję suba za wykonanie i starania, ale czekam na skonkretyzowanie kanału. Postscriptum, bardzo mnie urzekło twoje wykonanie zegarmistrza. Pozdrawiam. Bardzo dziękuję za taki komentarz. Właśnie takich ludzie, ludzi ja poszukuję, którzy chcą coś od życia. Eee,
Nie, może nie coś od życia, ale po prostu osoby, które stawiają konstruktywną krytykę oraz co się w, na przykład widzu nie podoba, co się widzowi nie podoba w jego właśnie tym youtuberze. Na przykład ty masz coś takiego, że puścić troszeczkę tego, troszeczkę tego, troszeczkę tego. Nie, musisz, moim zdaniem, to ci zresztą nieraz mówiłem, że najpierw staraj, postaw na dwie, góra trzy serie i to stawiaj tygodniowo przynajmniej dwa, trzy odcinki wypuść każdej z nich.
o właśnie, właśnie, już ci mówię, dlaczego mój kanał jest rozbity. Ponieważ chciałbym prowadzić coś w tym stylu, że vlogi, let's playe, jakieś filmiki plus tutoriale. I dlatego, i ja nie wiem, jak to wszystko połączyć w kupę. To jest właśnie mój, moja ściana, która mnie izoluje od tego, jak to podzielić dokładnie. Także na razie w tym momencie nie mam pomysłu na to, żeby mm, skonkretyzować kanał. Mam nadzieję, że w, przyszły, w przyszłym terminie jakimś na pewno skonkretyzuje się ten kanał do jednej całości i będzie git.
Git. No to, to już myślę, będzie chyba wszystko, chyba że coś jeszcze chcesz poruszyć, jakiś temat.
Z, mo- z tej strony, z mojej strony to już wszystko. A jeżeli chcecie coś dalej się wysławiać na ten temat, coś pisać, jakieś komentarze, to proszę bardzo, komentarze pod tym filmikiem, czekamy.
Oczekujemy.
Łapki w górę, łapki w dół, subskrypcje i tak dalej.
Zwłaszcza, zwłaszcza ja czekam y, łapek w dół oraz y, hejtu za to, co ja powiedziałem.
<laughs>
Hejtujcie mnie, pokażcie, jaki ja jestem y, debilem, a wy jesteście inteligenci.
Tak, tak, dokładnie. Dobra, ja się z wami żegnam, z tej strony był Lukasek i...
Lukanowski Lukan, nara.
Nara.